No to obiecana niespodzianka. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy już iść, bo nie ma już nic, nie ma już nic, nie ma już nic, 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 nic. No dobra, tak brzmią słowa piosenki elektrycznych gitar. Ale czy tak powinny brzmieć ostatnie słowa 100. odcinka 60 sekund o wieczności? Lepiej nie, bo Chrystus pogrzebany i zmartwychwstały uczy nas nadziei związanej z tym, że w każdym końcu kryje się nowy początek. A tak wiele pytań zostało jeszcze do zadania. Na przykład, ile dusz mają bliźniaki jednojajowe w pierwszej chwili swojego życia? Lecz czy w naszym wypadku zakończenie będzie nowym początkiem? Pożyjemy, zobaczymy. Będzie jak Bóg da. Ale dlaczego miałby nie dać?